Najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa.
Co wytrąciło cię z równowagi, że znów uderzyłeś Alana?
Nie uderzyłem go, tylko go mocno szturchnąłem go lekko ręką.
Szturchnąłeś. Mówimy o sterydach.
Nie, o dopingu. Doping kibiców.
Najpiękniejsza dziennikarka i najpiękniejszy zawodnik.
O, widzisz?
Ale się spociłem, ci powiem, Monika, to te twoje feromony chyba.
Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa Prime, MMA czwóreczka, jest ze mną Kacper Uefazka. Wiecie, że bardzo lubię z wami rozmawiać, nie tylko z influencerami, gwiazdami, znanymi ludźmi, ale również z gwiazdeczkami, z publicznością. Kacper, powiedz mi, jak ci się podoba konferencja Prime?
No, ja lubię dymy, więc bardzo mi się podoba. Lubię patologię po prostu, nie? Tak jak jest na Prime.
Mhm.
Jest super.
Jest dużo teraz federacji, jeżeli chodzi o freak fighty i to Prime podoba ci się najbardziej?
No, zależy pod jakim względem.
A pod względem jakim? Patologii, tak? Się Prime ci się podoba?
No, pod tym dymów to mi się najbardziej podoba, a tak, no to wiadomo, że ten Fame i High League to tam jest na topce na razie, nie?
No to która z federacji jest według ciebie najlepsza?
No, jakbym miał tak wybierać, to Fame, a no ogólnie, a potem ten dymów to Prime, nie? To...
Jesteś na wszystkich galach, konferencjach?
No, na konferencji jestem pierwszy raz, ale na galach staram się być na wszystkich. Tylko że na przykład ostatnio nie byłem na Prime trójce, bo było za daleko, nie? Po prostu.
A przesuń się do mnie troszeczkę, proszę, bo z kadru mi wyjdziesz.
Dobra, dobra. Dobra.
Powiedz mi, bo jesteś na wszystkich galach, starasz się.
Mhm.
Dlaczego? Podoba ci się to?
Ta, podoba mi się to, lubię po prostu. Zawsze poznaję jakieś nowe osoby, nie? Nowe gwiazdy. Tak jak na przykład ty.
A dziękuję pięknie. A która z gwiazd jest najjaśniejsza, najbardziej świeci? Oprócz mnie, no wiadomo, że ja, ale oprócz później drugie miejsce po królowej zajmuje kto?
Don Kasjo Król.
Jest królowa, jest król, no tak w sumie.
No tak.
A później, jeżeli chodzi o szlachtę, księżne, księżniczki?
To nie wiem, dajmy, że Boxdel.
Boxdel. Dlaczego właśnie on?
No, znam się z nim już trochę czasu. Kiedyś działaliśmy coś razem, już niestety nie działamy. No i po prostu tak po prostu, nie wiem, no tak, dajmy, że on.
Jak się pracuje z Boxdelem?
<laughs> No, zależy, to on jest, on ma słomiany zapał, nie? Ale tak to ogólnie dobrze.
A w czym działaliście najwięcej?
No, na YouTubie nagrywaliśmy, na paru firmach, na aferkach paru byłem.
No i tam na YouTubie i tam ogólnie, nie?
Ty nie jesteś takim cichym widzem, takim osobą z no-name'em z publiczności, bo ty znasz zaplecze całe, jeżeli chodzi o freak fighty. Proszę cię, powiedz mi, jeżeli właśnie chodzi o pracę taką na YouTubie, jak to wygląda? Dużo godzin z Boxdelem spędzaliście?
To zależy, no raczej ta, no dziennie, no to jak nagrywaliśmy film, na przykład tak raz było tak, że nie wiem, o 10 pojechałem, to dopiero o 19 wróciłem do domu, nie? To no dość dużo.
To nie jest łatwy kawałek chleba.
Nie, to mi się tam podobało. No super było.
Podobało ci się, a finansowo też się wszystko zgadzało?
O pieniądzach się nie mówi, nie?
Nie mówi się.
Nie.
No to powiedz mi, Boxdel jest łatwy we współpracy, krzyczy, czy po główce głaszcze może?
Ja go, znaczy nie wiem, czy to, nie wiem, no to jak wtedy z nim działałem, to ja miałem 14 lat, nie? Ja go tak, to był taki mój autorytet. I no dobrze się z nim współpracowało i no tak po główce mnie głaskał. Dużo szans mi dał.
Nie krzyczał?
Nie, dużo szans mi dał, dużo też ich zmarnowałem i no, żałuję.
Nie bił? Nie wierzę. Które szanse zmarnowałeś? Najbardziej ich żałujesz?
Wiesz co, on mi dał szansę, bo ja w wieku 15 lat odwalałem taką manianę, nie? Z kolegami coś, coś tam, coś tam i on po prostu mi się to nie podobało, nie? Nie dziwię się, no bo reputację mu psułem tym sposobem.
A wiesz, że szansa raz niewykorzystana może być stracona forever, zazwyczaj jest stracona. Przychodzą później kolejne, ale nigdy takie same.
Wiem, mega tego żałuję, że odwalałem, ale no co.
I właśnie dlatego wasze drogi się rozeszły?
Między innymi.
Bierzesz to na swoją klatę.
Tak.
Boxdelowi nie masz nic do zarzucenia.
No tego nie powiedziałem.
Coś ma za skórą. No to jak każdy.
No i no jak każdy, no tak, ale tam jest więcej mojej winy niż jego na pewno.
A co, w czym Boxdel ci podpadł najbardziej?
Znaczy, najbardziej w tym, że na przykład tam jak miałem te 14 lat i się rozstaliśmy, to że on mi tego nie wytłumaczył. Ja byłem takim dzieciakiem wtedy, no dalej jestem, ale wtedy tym dzieciakiem byłem i
Jesteś dużym dzieciakiem.
no po prostu nie wytłumaczył mi tego tak jak dziecku wtedy, nie? Tak jakby no... Nie, że teraz popadłem w jakąś depresję czy coś, jakąś depresję popadłem czy coś, tylko po prostu źle się z tym czułem, nie? Po prostu tak smutno mi było mega.
W czym się źle czułeś, bo nie za bardzo...
Że po prostu już nie nagrywaliśmy razem, nie? Bo fame spadał z dnia na dzień. No i co? A mogłem ten fame wykorzystać. Mogłem zacząć nagrywać wtedy na przykład na jakimś YouTubie, to teraz byś o mnie słyszała.
Ach, zależy ci bardzo na tym fejmie, na w ogóle, na ogólnie rozpoznawalności, o tym, żeby ludzie ci kochali, ale z drugiej strony też taka sama liczba osób będzie nienawidzi zazwyczaj, a ty chcesz po prostu walczyć, tak?
Ja bym chciał zawalczyć. Ja chcę zawalczyć na Prime mogę, na każdej gali tu mogę, na Prime, High League czy na Prime. Mogę na przykład tu z kamerzystą, za każde pieniądze. Ja mam tak, go, Kruszwila, Davida Tybickiego Zadymiarza i kogo jeszcze? Lasika.
Dlaczego właśnie te osoby, a nie inne?
Nie wiem, jakoś tak po prostu wybrałem, bo...
Bo najbardziej znane.
Nie, bo dymy robią, a ja lubię dymy.
Lubisz, jak coś się dzieje?
Tak, a ja też umiem robić dobre dymy.
I jak wywołujesz te dymy?
Jak mnie wezmą do walki, to zobaczysz na konferencji, Moniczka. No.
A trenujesz już coś?
No, powiedzmy. Trenowałem, ale no musiałem przestać przez chwilę.
Żeby walczyć, trzeba zacząć trenować, czy niekoniecznie?
No, trzeba. Znaczy też zależy na kogo. Na przykład na takiego Lasika po co?
To nie powinieneś być przygotowany, no bo fighter, czy to freakowy, czy zawodowy, zawsze powinien być przygotowany.
No tak.
Dostajesz propozycję i wchodzisz, walczysz.
Tak, i od razu zaczynam trenować i wchodzę, walczę, idę po zwycięstwo.
No ale zaczynasz trenować, to wtedy jest jakiś czas, tak? Nie lepiej być przygotowanym tu i teraz już?
No niby lepiej, ale...
Tak jak na wszystko w życiu, tak naprawdę?
Tak, niby lepiej, ale ja zawsze jestem pewny siebie i nawet jeśli bym poszedł bez treningów, to i tak wiem, że wygram.
I pokonałbyś te wszystkie osoby, które wymieniałeś?
Z kamerzystą bym miał tylko problem.
Uważasz, że jest mocny w walce?
No na pewno. Znaczy, na przykład w tej walce teraz co Bagieta, on, Bagieta wygra na 1 000 000%.
Nie kamerzysta?
Nie.
Nie mów głośno, bo zaraz możesz oberwać i rzeczywiście marzenie twoje może się spełnić i wylądujesz z kamerzystą w oktagonie.
Chętnie. Naprawdę bardzo chętnie. Za każde pieniądze, nawet najmniejsze, pójdę, żeby tylko pójść po wygraną, nie?
A co byś zrobił, żeby dostać się do Federacji Freakfightowej i stanąć w oktagonie z kamerzystą lub z jednym ze swoich idolów?
Że ja nie mam jakiegoś progu ograniczenia, mogę wszystko zrobić. No mi to tam Tito, nie?
Wszystko to znaczy, co jesteś w stanie zrobić, żeby zawalczyć,
No, ja pisałem, że trzeba coś pisałem tą osobą z tego, z tutaj, że trzeba coś poddymić, nie? Że oni mi wezmą. Mogę poddymić w każdy sposób.
wyzwać swojego idola, powiedzieć, że jest najgorszym, nie jest okropny, słoma mu z butów wystaje, nie wiem, co można jeszcze powiedzieć, żeby wytrącić.
No tak, też można.
Jak można wytrącić z równowagi kogoś?
Nie wiem, na przykład komuś listwę sprzedać.
Albo na rodzinę wejść, prawda? To jest ostatnio...
Nie, to nie, nie. To totalnie to jest... Ja nie rozumiem komuś na rodzinę wchodzić. Nie.
Czyli chwyty poniżej pasa, takie to już
Tak, nie, no rodzina to jest takie wierzenie, no wiesz, no kurde.
słabe bardzo.
No bardzo słabe.
Czyli tego byś się nie podjął. A co byś zrobił?
Na pewno nie.
No bo tak mówisz wszystko. Jeżeli zapytałam ciebie, jakie owoce lubisz najbardziej?
Pomarańcze.
No to jeżeli mógłbyś zrobić coś, żeby dostać się do oktagonu, to co to by było?
Na pewno bym jakieś dymy na TikToku zrobił. Mocne dymy.
Stawiasz na dymy.
Tak, dymy, dymy i dymy.
I to zadziała.
Myślę, że tak.
Ja jestem bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że jeszcze będziesz współpracował czy z Boxdelem, czy z innymi osobami. I mam nadzieję, że twoje marzenia się spełnią i staniesz w oktagonie ze swoimi idolami.
Ja też.
Wam dziękuję serdecznie za uwagę, Ci dziękuję serdecznie za rozmowę.
Ja również.
Piszcie w komentarzach, jakie macie pomysły, jak dostać się do Federacji Freak Fightowej i co należy zrobić, żeby stanąć w oktagonie. Kamerzysta aż się opluł. Dziękuję Wam serdecznie, dziękuję Ci.